Dzięki wielkie, do zobaczenia, Legionowo, trzymajcie się!
Sądząc po frekwencji, to bardzo dobry pomysł, żeby łączyć historię, patriotyzm, ważne daty dla Polski z czymś, co jest atrakcyjne dla młodego pokolenia.
Słuchajcie, jest taka piosenka Turystyczna, wracajcie chłopcy na wieś. Miasta są straszne.
Niewątpliwie muzyka rockowa przyciąga młodych ludzi.
I teraz tu możecie śpiewać, klaskać i turysta kto będzie śpiewał?
No i nie najmądrzej jest apelować, żeby młodzież się interesowała, ale myślę, że mądrze jest wciągać ich w interakcję.
Słyszę Legionowo. Gdzie jest mój kolega nagłośniacza?
Dzisiaj odsłanialiśmy pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego.
Jak masz na imię?
To ważny moment.
Piotrek, proszę bardzo. On tutaj pracuje ciężko, nie?
No a dziś świętujemy tą kolejną rocznicę cudu nad Wisłą, z wielkiego zwycięstwa polskiego oręża.
Czysto szacun do ludzi, ja już mam żoną, jak się wypuściłem przedstawienie, To niepotrzebna jest właśnie.
Na wesoło, z młodymi ludźmi, tak żeby ta historia była wiecznie żywa i nie tylko pomnikowa, ale radosna, wesoła i miła.
Na scenie wiele zawodowych. Piotrek, dziękuję. Nie wolno powiedziano.
I koń z grzywą srebrną wiatru kopytami sięga gwiazd. Każdy sposób na to, żeby zwrócić uwagę później urodzonym na to, co się wydarzyło, co to był cud nad Wisłą, jest dobry. Ludzie sobie nie zdają sprawy, że Europa ma dług wobec Polski za to, że ta nawałnica naprawdę bolszewicka straszna. Bandytów, morderców, ludzi niewykształconych, którzy rzeź czyni wszędzie, kradzież, gwałty. I wprowadzali siłą system komunistyczny, okropny wtedy, jeszcze gorszy niż kiedyś, niż później ze Stalinem. Został zatrzymany tutaj właśnie wtedy. I Francuzi, Anglicy, no może nie Anglicy, ale ci Niemcy, no cała Europa, Austriacy Zostali uchronieni. My przyjęliśmy ten cios, Polacy, i odepchnęliśmy. Ja trochę żałuję, że tak historycznie patrząc, że cała Europa powinna tutaj swoje wojska przesłać wtedy i może by się udało zdławić rewolucję bolszewicką, bardzo niedobrą, krwawą, zły punkt w historii świata w ogóle. Nie byłoby tych wszystkich syfów, Polska by nie była w tym momencie, w tym punkcie, w którym jest teraz, pariasem Europy, tylko byłaby krajem takim, jakim jest, czyli centralnym krajem Europy. No i uważam, że to wielkie wydarzenie, bardzo wielkie. Powinno się cały czas o tym przypominać co roku i znaleźć więcej form na dokształcanie tych później urodzonych, którzy się tym nie interesują. Myślą, że zawsze były komputery, że zawsze były drukarki <laughs> i samochody i tak dalej. Ten świat, który oni mają teraz, istniał od zawsze. Nieprawda.
To znaczy, z tego co wiem na temat tej bójki, tej bitwy, to Armia Czerwona była dość mocno zdemoralizowana już. Wcale nie miała. Są bardzo ładne opowiadania Izaaka Babla z tego okresu, ponieważ on był wtedy politrukiem w Czerwonej Armii. I spieprzali tam na każdych frontach. Ja bym tego cudem nie nazywał. Armia była zdemoralizowana, Czerwona. I całkowicie nieprzygotowana. Polskie wojska miały dużo wyższy poziom technologiczny wówczas. I ja bym tego nie nazwał cudem, tylko dobrze zorganizowaną operacją wojskową, no nie? Na zdemoralizowanej Armii Czerwonej, która gwałciła, rżnęła co popadnie, no nie? Nie patrzyli. Każdemu polecam opowiadania Izaaka Babla z tego okresu. Są półtora stronicowe historyjki, co wyprawia Armia Czerwona <laughs> podczas tej wojny.
Wszystkie ścieżki znają koty i złodzieje. Pachnie szczyną i historią w starych bramach. Póki Stefan gra na skrzypcach, póty będę miał nadzieję. Kraków piękny trochę śmierdzi, a poza tym po staremu. W piwnicy pod baranami banda z gredów i szpanerów. Wolno się sączy czarna kawa w Rio.